So who's gonna take care of the D J?
The hell you talking about?
He ain't passing the torch. We're stealing the man's mic.
Three soldiers against a fat ass with an iPod. I'm less than worried.
Gotta expect the unexpected, Adams.
Adapt and overcome, bitch.
Hey, whatever's necessary.
No dobrze, tak więc po króciutkiej
Where to now, Lugo?
North, across the rooftops.
przerwie kolejny odcinek z kolejnej misji.
Should take us right to him.
Sounds good.
Slow up.
Przeszukamy tutaj ten pokój, może coś ciekawego się znajdzie.
Incoming helo.
Jakiś helikopter nadlatuje, słychać.
I don't think it's looking for us.
<laughs> That's a first. Where's it headed?
Radio tower, most likely.
Reinforcements.
Dobrze, raczej tutaj nic ciekawego
Great. Just what we need.
Hey, be thankful for the extra target practice.
nie znajdziemy. Chyba że ślepy jestem, no ale na razie jeszcze chyba to nie jest prawda. Zobaczymy tam po drugiej stronie. Jakaś amunicja, cokolwiek. Chyba niestety nic. No i będzie trzeba zeskoczyć. Po zeskoczeniu idziemy sobie dalej. Wezmę tak na wszelki wypadek M cztery, założę tłumik, bo nie wiadomo co tam.
Sounds like a sniper.
O cholera, snajper.
Pretty close by the sound of it. Let's step lightly.
Albo założę jednak ten tłumik.
You got another fucking riot. Goddamn civvies are out of control.
Like the first storm all over.
O, widać, a raczej słychać, że ktoś tu jest.
I work for nothing.
Colonel said we can always rebuild.
What's the point? Won't be anyone left alive.
Jesus, you're being really cunt today.
Nie widać, więc można zeskakiwać.
You know if Crosby's on duty?
Yeah, he's camping Crow two today.
Tell that fuckstick I want my cig zipped over here in ten or it's his ass.
Calm you down, no problem.
Dobra, tu chyba też można zeskoczyć. Chyba tu, tu będą.
They don't know we're here yet. Suppressors on? Let's take a look.
Przesuńcie. O, w dupę.
Follow my lead, Lugo.
Gościu leży. Po cichutku. Został załatwiony. A, to mój. Spoko. Pistoletu nie będę brał. Tu widzimy kolejnego snajpera, który dostał kolejną bańkę. Coś ciekawego. O, tutaj będzie ładny double kill.
Going in!
Mhm, ciekawe, ciekawe skąd wiedzieli.
Well, well. Sounds like company's come to call.
Tak z boku się wychyliłem.
You'll have to forgive me. The place is a mess. You'd swear a storm blew through here.
Got soldiers zipping over!
This ain't a social visit, asshole.
No trudno, trzeba będzie ściągnąć tłumik i na ostro wchodzić.
You think you're so scary. Well, I got news for you, bud. I'm not stuck up here with you.
No ale to była przesada, przecież bokiem byli.
You're stuck up here with me.
Hostile is down! Gotta reload!
Do kogo strzela? U, tam ktoś chyba był. Poczekamy. Dobra, nie udało nam się go ściągnąć. Uzupełniamy amunicję. Granaty. No i zapierdzielamy. Biorę pompę. Trzeba będzie ich przycisnąć troszeczkę.
Double hold. Keep moving. Got another one!
Ło.
Open your fucking eyes! Shotgunner coming in from the hallway. Shotgun on the move!
O.
Moving out of cover! I've got movement!
Granat.
Throwing frag!
Poszedł.
Gotta reload! Watch my back!
Oderwaj się od osłony. Headshot. Chodź tu, gnoju.
God damn it! Taking heavy fire!
Leżeć, psie. Jakaś muzyczka słyszymy, słyszymy, że gra. Kurde, kurde, kurde. Dobra. Rzucimy mu tam granat.
Throwing frag!
More tangos coming in from the zip line.
O, ale odleciał gościu.
Take cover!
Amunicję do tego mamy na maksa. Tak więc bierzemy M cztery. O, to wrogowie.
Got another one.
Flash these assholes!
Flash out!
Dobra, sfleszujcie.
Got the fucker!
A mi celownik do góry poszedł.
Check your targets!
Z tego flesza.
We got one in the open!
Trochę takie full auto grzeje.
Shit! Another wave approaching from the roof!
Ale odzwyczaiłem się trochę od tej gry, bo sobie przerwę małą zrobiłem z nagrywaniem ogólnie. Leżeć. I też.
Watch my back! I'm reloading!
Hmm. Nawala do nas. Ło, ile już się ustawiło.
Enemy is K I A.
W rządku. Rzucimy granat. Coś tam się żadnie, fajnie nie da rzucić. To nie tu, ale to marnowanie by było. Zrobimy tak. Dobra. Nie opłaca się przyklejać.
Taking cover! Under heavy fire!
Jedyny gościu, co jest tutaj. Już oberwał headshota. O, piłka. Hehe. Sprawdzimy ten pokój. Czy nic ciekawego nie ma. I chyba nic ciekawego tutaj nie znajdziemy. Hmm, U M P. Chyba będę musiał wziąć, bo mi się do M cztery kończy amunicja. Ale tam widzę skauta. Tu, tu, tu. Którego pewnie zaraz wykorzystam do neutralizowania tych snajperów. O, i tego gościa tutaj. Kurde. Co tu się robi?
Watch yourself!
Dobra, z pompy go rozwaliłem. Bo ta snajperka jakoś dziwnie się zachowywała na taką odległość.
More snipers across the way. We're stuck here till we take them out. Take out those goddamn snipers, will you?
Teraz trzeba będzie tych pieprzonych snajperów. O, dosyć daleko gościu jest. Tak więc kilka prób musiałem zrobić. Zresztą na tym większym przybliżeniu to mi się jakoś tak dziwnie celuje. Tego będę mimo wszystko na taką odległość tego mniejszego przybliżenia korzystał. Tutaj jeszcze gościu, bum. Leży. Jeszcze ten. Headshot.
We're good to go.
Hmm. Chyba będzie już czysto. No, bo jest checkpoint, tak więc biorę z powrotem M cztery. Jeszcze amunicję uzupełnię.
Można iść. Tutaj do pompki, full ammo mam. Zjeżdżamy.
It's a mistake, Walker. You'll never get these people through the storm wall.
I have to try, Colonel.
Mhm.
It's the only way.
Then you'll damn them all.
Ah, shit!
Hehe. I po gościu.
Walker! What are you doing?
Adams?
You can't do this, man! Stop! Just fucking stop! Damn it, Walker! No!
O Jezu.
Jesus. What the fuck did you do, Walker?
Ja pierdzielę, ja myślałem, że to już ten murzyn.
You caught me off guard.
Hey, it happens. Now come on.
Boże święty. Podobny trochę do tego był. <laughs> No dobrze. Trzeba przeszukać. Jest ciekawa. A, skaucik to. Podaruję sobie. Coś ciekawego. O. Znalezione, ładnie bardzo. <clears throat> Teraz trzeba będzie iść na górę. Po schodach.
You know, I hear what you guys are doing, and it just gets me to wondering, who goes around bashing people's heads in?
Słyszymy znowu tego gościa.
With a gun, no less. It's unnecessary and impractical.
Laugh it up while you can, Chuckles.
No dobrze.
Don't mind if I do.
Ło, trup w wannie. Można mu headshota walnąć? Można. I mu głowa odpada wtedy. <laughs> Ładnie widać. No dobrze, ale gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj trzeba iść. Pytanie tylko, czy... Nie, nie da się tego rozwalić.
Gotta reload.
Może i dobrze.
There's our tower.
Ale fajnie wygląda wszystko tutaj.
Ought to gun camp in that roof.
Hmm, hmm, hmm. Wygląda jak chmury. Jakbyśmy nad chmurami byli. A tu będzie chyba ta wieża.
Shit! Can't zip over till we clear it off.
Not a problem.
Najpierw, najpierw trzeba będzie ich...
Adams, you spot him. Lugo and I'll knock him down. My kind of plan.
Najpierw trzeba będzie ich wszystkich wyczyścić.
Pick your mark, Captain. I got the other. I'm waiting on you, Captain.
Dobra, zabij tego, ja zabiję. O Boże.
We've got contact!
Brzmi czekać na mnie.
Shit! More shooters coming out of the door in the back!
Dobra, bum.
That guy?
Enemy down!
That guy? I like that guy.
Turret, right side!
I need that sniper dead!
Weź go zabij, ja zabiję.
He only had two more days till retirement.
Znaczy, chciałem zabić tego, ale coś mi się nie udało.
Clear out that fucking fifty
Zabij
Got him.
cal!
tego kutasa.
He's dead. Fuck! We don't have much cover here.
Ja pierniczę.
Fuck! R P G by the dance floor!
Osłony mi się sypią.
He had a, a, a dog, maybe?
O Boże, ale
I didn't.
Hostile is dead.
pudłuję teraz.
Well, shit. There goes my fantasy football league.
Hostile is down!
No weźcie go, zabijcie.
Snipe that son of a bitch!
Copy that. Taking him down.
Niech się na coś przyda w końcu. Dobra, tutaj widzimy.
Kill confirmed.
Kurde no. Co jest? W końcu poszedł.
He had a wife and kids.
Zginął. Dobra, trzeba będzie już zjeżdżać na linię.
You can breathe easy. That's all of them.
Please think of the children.
Zobaczymy. Tutaj raczej nic ciekawego nie ma. Tak więc z powrotem bierzemy M cztery zamiast naszego skaucika. Będziemy zjeżdżać po linie. Tylko gdzie ona jest? Tutaj. Więc wskakujemy na linę. No i po niej zjeżdżamy.
You guys are coming to clean this up, right?
Jakiś napis widzimy. O, no szybko ściągaj, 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 Boże.
Uh, I'm gonna let that one slide. He kinda creeped me out. Ah, jeez.
Coś ciekawego jeszcze?
Where's all this violence coming from, man? Is it the video games? I bet it's the video games.
Mhm. Tak więc idziemy do przodu. Jeszcze tylko ci nasi muszą zjechać. O, dobijemy. O, um, dobra, dobijemy go. Troszeczkę amunicji i granacik wpadł. Jak granat wpada, to się cieszę. Granaty to jest rzecz cenna. Często potrafi uratować dupę. Dobra, dobra, co my tu mamy?
Reloading.
Jakiś basenik malutki. Mhm. Ale fajnie się rozdupca. Dobrze, oni poszli tam, czyli to znaczy, że tam trzeba iść. Ale ja zawsze lubię sprawdzać wszystkie inne możliwe lokacje w poszukiwaniu jakichś ukrytych przejść i dodat-, no i bonusów jakichś. Bum. Ale powinna sama głowa odpadać. Czemu to całe się ciało, całe ciało się od razu od-, rozwala?
We're on borrowed time, gentlemen. Knowing Conrad, reinforcements are en route as we speak. This is all you, Lugo.
Dziwne.
I want that radio five by five in less than two. You got me?
Don't worry about me. I can do my fucking job.
Co jest? Celuję prosto w niego. Chyba się go nie da rozwalić.
Gotta reload.
Tylko amunicję zmarnowałem. Ale co tam? Coś na laptopie widzimy.
Dobra, przeskakujemy. Jakaś muzyczka w tle gra. Biorę amunicję. Shotguna się przyda. O. Coś znalazłem. Tutaj coś leży, ale raczej się nie da tego zamienić z tą bronią, którą trzymamy teraz. Chociaż nie wiem, może źle podeszłem do tego. Nieważne. O, w końcu ten gościu, który z radia nadaje. Ciekawe, co wyniknie z tego spotkania.
Hey, guys.
Hehe.
<laughs> Like that's, like that's a real gun. <laughs> I mean, come on.
Clock's ticking, Lugo.
Yeah, I'm on it. This deck's custom, so I'm gonna need a minute.
What's that sound? Those voices?
Easy there, G I Joe. That's just a cloud echo. We hear that shit all the time.
A what?
It's a signal bouncing off the storm wall.
Hey now, check out the whiz kid.
Eh, that was textbook. You're the guy who built a citywide broadcast system with spare parts. That's impressive.
Oh, well, you know. <laughs> You said it, not me.
Like, I see where you boosted the transmitter, but how far does this thing really go?
To infinity and beyond! Or the storm wall. Same difference.
Now you're just fucking with me.
Oh, ye of little faith. You are live and on the air, my good man. Give it a shot.
Wow, that was easier than I expected. Thanks. Get the fuck off me, man!
O kurde.
Have you lost your fucking mind?
Ha, ostro.
Are you really this fucking naive? He kept the thirty-third on our ass this whole time! He wasn't gonna let us just walk out of here!
Ostro, ostro.
I did what was necessary!
Zabił tego gościa.
You don't get to make that call!
Well, fuck you! I just did.
Haha.
That's enough! We'll deal with this later. To anyone who can hear me, I'm the commander of an American evacuation force.
Nie, co, coraz większa agresja w tych gościach się budzi.
We're here to rescue you.
Trzeba przyznać.
But first, the thirty-third will pay for what they've done.
I'm disappointed in you, Walker. No one leaves Dubai. I tried. thirteen hundred men, women, children dead because of my arrogance. And now you want to finish off the rest? If you will not learn from my mistakes, then there's nothing more I can do. Your butcher's bill is high enough. Goodbye, Captain.
Fuck! Take cover!
A, i jeszcze helikopter.
So much for the evacuation.
What now?
We're trapped. That helo's our only way off this roof. But there's a lot of gun between here and there.
Into the tower. Move!
No, to ci goście z P
You two go. I'll cover you from here.
<laughs> Like hell!
dziewięćdziesiątkami.
There's no time to argue. Now go!
Lugo's right! Come on!
A, Lugo zostanie. Będzie nas osłaniać.
Lugo! The second we reach that helo, you start running!
Don't worry about me! Just get there!
O, ale założę się, że...
Here we go!
O!
Open your fucking eyes!
Ło, ten shotgun jest świetny na nich. Ale założę się, że niestety Lugo nie przeżyje, no. Zazwyczaj w, w grach jest tak, że właśnie zostaje, żeby gościu osłaniać. Jak uciekamy. No a później ginie niestety.
We're almost outside, Lugo!
No ale trudno. Trzeba... O, pewnie podłożyli, bo coś tam pika.
Heads up! Contact! In the doorway! These Zulu guys ain't fucking around!
Dobra, rzucę im fraga.
Throwing a frag! Fucking stay down!
To ich chyba troszeczkę... No, o, tego dobijemy. Żeby amunicja była. Do shotguna. To szybko schodzi, jeszcze granat. Rzucimy.
I can help, boss. Just give me a target.
No, ładnie poleciał. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tutaj nic. Nie będę brał P dziewięćdziesiąt.
Push forward! Fucking move!
Bo póki co shotgun się świetnie sprawdza. A już mój gościu leży niestety. Dlatego rzucam hage'a.
Your target. Take the stairs on your left!
I szybko. No szybko, szybko, szybko.
Let's go!
Nie da się tu nikogo dobić, żeby amunicja dodatkowa była.
Got the fucker!
A, a do shotguna szybko schodzi, cholera. Szybko schodzi. Za szybko.
Walker, wake up!
Dobra, wezmę na razie mam czwórkę.
Watch it! Shotgunner coming in!
No przesuń się. Na tych lżej opancerzonych gości M cztery spokojnie wystarcza. No ale na tych już lepszy shotgun chyba.
Taking heavy fire!
O kurde.
And stay down!
Ła.
You're welcome.
Dzięki.
One moving out of cover!
Lugo za pomoc. Weź go zabij.
Kill the shooter by the fuel tanks!
Got another one.
Ej, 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 ej.
Just give me a
Co to było? Nawet strzelić zaporowego nie mogłem.
psycho-looking motherfucker moving in fast!
O ja pierdzielę. Jeszcze granat.
Close one.
Oni granatem do mnie. To ja do nich też granata rzucę. O. Dobra.
Sticky out!
Jeszcze jeden, co mi szkodzi. No, ten już trochę skuteczniejszy. Beczkę rozwalę.
Got another one!
Dobra, helikopter już praktycznie jest obok nas.
You got a clear path to the helo!
Prawie przy nim jesteśmy. No dobra, Lugo, już biegnij. A, to Lugo, dobra.
O, co tu na dole jest?
Over here!
Jakiś secret pewnie, czy coś takiego? Czy zwykła lokacja? No coś tu ukrytego powinno być. Huh, tak.
You got a clear path to the helo!
Ciekawe po co w ogóle to jest zrobione. Chyba że coś tu minąłem, ale... Dobra, trudno. Napieprzają skądś, nie wiadomo skąd. Dobra. No biegnij, biegnij, Lugo. Dajesz.
Start her up, Adams.
Right.
Come on, come on, come on!
Lugo, time to haul ass!
Already on the move.
Ciekawe, czy zdąży.
Cover me.
Czy potwierdzi się to, co mówiłem. Czy niestety... O, cholera, chyba za wcześnie to trochę wysadziłem. Ale ciekawe, czy potwierdzi się to, co mówiłem, że Lugo nie zdąży dobiec.
Running out of time, Lugo. Hurry, behind that over there on the roof!
Biegniesz, biegniesz, czy co robisz?
Swapping the clear out that building on your left! Heads up! Tango, trying to move!
O, tam są.
More on the rooftop!
Widzę ich, widzę ich. Napierdzielamy na ślepo trochę.
You're clear!
Thing prime!
Go, go, go!
Copy that! Moving, got more entering your kill zone!
No, jeszcze tych gości trzeba.
Come on, come on!
O, minigun ma siłę jednak. Oj, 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 oj.
Hostile! Here I son of a bitch!
Gincie.
Behind me! They're coming up behind me!
O.
Shoot these assholes! Fuck, they're everywhere!
Szybko, Lugo. Szybko. O, czarny ekran. Co się dzieje? Biegaj, biegaj, biegaj. A jednak uszedł z życiem, no. A to mnie jednak to zaskoczyło.
The thirty-third don't want to leave Dubai?
Zazwyczaj, no, znaczy nie zazwyczaj, ale często jest no tak, że gościu ginie albo zostaje ciężko ranny, biorą go do niewoli.
Fine! We'll bury them here!
Takie różne. Albo na filmach też często tak jest przecież. No dobra. Ale ło, tu się mroi, roi aż od nich.
Circle around by the pool, Adams.
What? Why?
I want to see what this gun can do!
Dobrze, no gincie, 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 gincie. Tutaj drzewko spiłujemy. Tego gościa trzeba rozwalić.
Nice!
O. A i się napieprza.
There, take us in low!
Fine, just hold on!
Tak, tak na ślepo walę, żeby nie było nudno. A przy okazji, żeby minigun się nie zatrzymywał.
Got another turret in the front!
Żeby nie trzeba było go rozkręcać.
You hear that, Adams? Bring us around!
Tutaj jeszcze są. Gin, śmieciu.
Okay, let's circle around. I want to send Conrad a message.
Rozwalam jeszcze te talerze.
What do you mean?
Just do it!
Oj, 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 ledwo. Przeżyję to, przeżyję to, no.
Got to go!
And let's give it one more push. I need an angle on that generator!
Whatever you say, Walker.
O, gin. Też umrzyj w końcu. Coś jeszcze? Nie no, to już chyba większość. Wyrżnąłem tutaj. A, te, te gówna trzeba rozwalać. Spoko już. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może samo by się rozleciało.
Jesus! You ever seen a thing like that?
Ważne, że się rozwaliło.
No, but Conrad has. I hope he was paying attention.
W końcu. Jeszcze osiągnięcie. Jak widzicie. Blokowane. Dobra.
Adams, get us the fuck out of here.
Filmik mamy.
Yes, sir! Shit!
Więc nie będę się odzywać za bardzo.
What is it? We got company!
No ale jeszcze podobno mamy towarzystwo. I tu chyba przecież będzie zaczynać się ta pierwsza misja. Tak, dokładnie tutaj.
Wait! Wait, this isn't right!
Well, it's too late now!
No, no, I mean we did this already!
Dokładnie tutaj.
What do you mean?
Powtórka tego, co widzieliśmy na początku gry przecież.
Ah, fuck it! It's nothing! Just shake these fucking guys!
You got it!
I tak samo trzeba będzie ich rozwalać przecież. Czemu? Po ogonie napieprzamy. O. Prawie jakbym od początku to grał. No.
Can't this thing go any faster?
Adams, punch it!
I am.
Zelda.
Sidewinder! Headed right for us!
Pamiętacie, jak to rozwalałem?
Walker, shoot that fucking missile!
O, ale nie przypominam sobie, żeby rakiety w pierwszej misji wystrzeliwali.
Oh, holy shit! That was too close, Walker.
Dobrze, dobrze.
Take this guy out!
Nawet takie same teksty puszczają. Słońce świeci po oczach.
Jesus, how many of them are there?
Doesn't matter! Just keep it steady!
Another missile locked on! Jesus, shoot it! Shoot it!
A no zestrzeliłem już, zestrzeliłem, spokojnie. Dobra, teraz pod tym, czy pod którym mam walić.
Oh, shit! That what I think it is?
Yep. Sandstorm closing fast.
So get us out of here!
Not with these guys on our ass.
Teraz tego.
And take us in!
Into the storm?
Pewnie tak samo się na dźwigu zatrzyma jak w pierwszej
Are you nuts?
Guess we'll find out!
misji. No, wszystko tak samo. I teraz pewnie przypieprzy w nas w tej burzy piaskowej.
Hold on!
Ten stąd lecący.
Oh, shit!
No.
Oh, shit!
Tylko tym razem jeszcze widzimy tutaj filmik, którego wcześniej nie widzieliśmy.
Brace for impact!
O, chyba wyleciał. Nie za fajnie, nie za fajnie. Dobra.
Walker? Captain Walker, can you hear me?
Uh, Colonel?
Open your eyes, Walker. I need you to see what you've done. Dubai should have died long ago. We were ordered to abandon these people. Instead, we chose damnation. Not all of us.
What? Who's there?
One of your victims. The one who was just following orders.
You gave us no choice.
Cholera, czuję się jak w jakimś Dead Space'ie.
There was always a choice. Fucked it up.
I... I we tried to save you.
Deep down, you knew we all had to die.
Cholera.
This wasn't my fault.
Captain.
Lugo.
Help.
O, Lugo.
There were over five thousand people alive in Dubai the day before you arrived. How many are alive today, I wonder? How many will be alive tomorrow? I thought my duty was to protect this city from the storm. I was wrong. I have to protect it from you.
Walker.
No jak widać, gość miał po prostu jakieś odpały.
God damn it, Walker. If you're alive, then fucking answer me.
I don't know.
What? It's Adams.
Ale dobra, kolejna misja, tak więc kończę tutaj.
Uh, I'm not sure yet.
Cześć.
Lugo with you?